Cześć, młody poszukiwaczu przygód. Przyszedł już wieczór i nadszedł czas na spokojną przygodę w krainie marzeń, gdzie Steve, Alex i ich przyjaciele przygotowali coś wyjątkowego. Czy leżysz już wygodnie i jesteś gotowy, aby zanurzyć się w świecie Minecrafta? Dzisiaj wyruszymy w relaksującą przygodę razem ze Steve'em i Alexem. Ale zanim ruszymy w drogę, połóż się wygodnie w swoim łóżku i zamknij oczy. Włączmy naszą wyobraźnię i wyciszmy umysł, aby śnić o tej wspaniałej podróży. Weźmy głęboki oddech przez nos. Poczuj, jak twój brzuszek unosi się. Teraz powoli wypuść powietrze przez usta. Wyobraź sobie, że twoje ciało jest jak mięciutki blok wełny. Wdech, wydech i z każdym oddechem czujesz, że jesteś gotowy na magiczną przygodę. Kiedy jesteś już gotowy i leżysz w łóżeczku, wyobraź sobie spokojny wieczór w świecie Minecrafta. Noc powoli zapada, a na niebie świecą migoczące gwiazdy. Pod wielkim, rozłożystym drzewem w zaczarowanym lesie czeka na ciebie Steve i Alex. Obok nich stoi przyjazna lama Luna oraz tropiciel Enderman. Steve mówi do ciebie: Witaj, przyjacielu. Dziś razem udamy się do miejsca, gdzie sny stają się rzeczywistością. W krainie snów panuje spokój, więc wyruszymy na specjalną wyprawę. Ale zanim tam dotrzemy, mamy zadanie. Wspólnie zbudujemy coś magicznego, co pomoże nam bezpiecznie dotrzeć do tej minecraftowej krainy.
Steve i Alex wstają powoli i wskazują ci tajemniczą, świetlistą ścieżkę, która prowadzi prosto do świata Minecraft. Ścieżka jest miękka jak trawa, a każdy krok jest cichy i spokojny. Pomyśl sobie, że idziesz powoli, krok po kroku. Czujesz, jak miękkie podłoże ugina się pod twoimi stopami. Oddychasz głęboko i czujesz, jak w twoim ciele rozchodzi się przyjemne ciepło. Wokół ciebie unoszą się pochodnie, które oświetlają drogę. Steve i Alex idą obok ciebie i uśmiechają się. Każdy krok przenosi cię coraz bliżej do miejsca, gdzie będziesz miał piękne, kolorowe sny. Steve, Alex, Luna i Enderman zapraszają cię do budowy magicznej chatki. Chatka ta będzie miejscem, gdzie każdy może odpocząć, zrelaksować się i przygotować do podróży do minecraftowej krainy snów. Wokół rosną ogromne bloki drzewa, a na ziemi leżą błyszczące, miękkie bloki mchu. Wspólnie z Alexem i Steve'em podnosisz duże, ale lekkie bloki drewna i umieszczasz je na swoim miejscu. Blok za blokiem, powoli i spokojnie. Czujesz, jak odprężasz się, a każdy twój ruch staje się coraz wolniejszy i bardziej miękki. Alex mówi do ciebie: dzięki za pomoc. Teraz, gdy nasza chatka jest gotowa, możemy odpocząć w środku i nabrać sił przed dalszą podróżą. Luna mruczy. O, jak tu miękko i przytulnie. Możemy położyć głowy na poduszkach z wełny, zamknąć oczy i chwilę odpocząć.
Gdy wszyscy się zrelaksowali, postanawiają ruszyć dalej. Alex pokazuje ci magiczny most, który świeci w ciemności, niczym szlak gwiazd prowadzący do magicznego świata. Most ten został zbudowany z lśniących kryształów i jest bardzo, bardzo miękki. Stawiaj delikatnie swoje stopy na tym moście. Czy czujesz, jaki jest miękki? Weź głęboki oddech i powoli wypuść powietrze, wyobrażając sobie, jak z każdym krokiem jesteś coraz spokojniejszy. Enderman pyta, czy czujesz, jak ten most cię niesie, a każdy krok prowadzi cię do miejsca, gdzie panuje spokój? Most gwiazd jest taki spokojny, że nawet ja, Enderman, mogę tutaj odpocząć. Po drugiej stronie mostu nasi przyjaciele docierają do oazy kaktusów, gdzie czeka znajomy kotek o imieniu Sprytek. Kaktusy świecą delikatnie, a ich kolce nie są kłujące, są miękkie. Sprytek mówi: cześć! Tutaj w oazie kaktusów możesz sobie wyobrazić, że każdy ten kaktus to taka przytulna poduszka, na której możesz się położyć. Zamknij oczy i poczuj, jak od stóp do głowy całe twoje ciało staje się bardzo zrelaksowane. Poczuj ciepło w swoich stopach, nogach, brzuszku, rączkach i w końcu w główce. Każda część twojego ciałka jest teraz bardzo spokojna i odprężona. Kotek Sprytek proponuje, aby razem zbudować specjalną pochodnię, która pomoże rozświetlić drogę do minecraftowej krainy.
Wszyscy razem zbieracie delikatne, świecące bloki i układacie je w kształt małej pochodni. Pomyśl sobie, że trzymasz tą pochodnię i czujesz ciepłe, delikatne światło, które rozświetla wam drogę. Przy każdym oddechu czujesz, że twoje serce bije spokojnie, a w środku rośnie ciepło. Steve mówi: świetnie się spisałeś. Teraz, kiedy mamy pochodnie, nic nas już nie zatrzyma przed dotarciem do krainy snów Minecrafta. Steve, Alex, Sprytek i wszyscy inni przyjaciele prowadzą cię teraz na polanę pełną gwiazd. Każda gwiazda to spokojna, świecąca kulka, która rozświetla całą okolicę i delikatnie faluje na nocnym niebie. Alex mówi: teraz możesz wybrać swoją własną gwiazdę, taką, która będzie czuwała nad twoimi snami. Każda gwiazda ma swój spokojny blask i szepcze ciche, kojące słowa. Spójrz na swoją ulubioną gwiazdę i weź głęboki oddech. Wyobraź sobie, że jej światło przenika do twojego serduszka i wypełnia cię spokojem. Z każdym oddechem stajesz się coraz bardziej zrelaksowany, gotowy do minecraftowego świata. Alex mówi: już czas odpocząć, drogi przyjacielu. Jesteś gotowy na najbardziej minecraftowy sen, jaki tylko możesz sobie wyobrazić. Dzięki, że byłeś z nami, mówi Steve. Pamiętaj, że zawsze możesz wrócić do kreatywnej krainy Minecrafta. Zawsze, kiedy tylko będziesz tego potrzebował. Dobrej nocy, przyjacielu. Zamknij oczy, przytul się do poduszki i pozwól, aby twój sen zabrał cię w spokojną podróż.
Teraz, kiedy jesteś już gotowy do snu, posłuchaj delikatnie kołysanki. Zamknij oczy, oddychaj spokojnie i pozwól sobie odpłynąć w spokojny, głęboki sen.